Witam Państwa w programie Polonia na Świecie. Tym razem zaglądamy do Stanów Zjednoczonych, gdzie od wielu lat mieszka nasz gość, pani Jadwiga Drogos, która przeszła przez wiele ścieżek różnych zawodów, aby cieszyć się pozycją Business Woman z wielkim uznaniem w kwestii zdrowia o międzynarodowym dochodzie.
Wiele razy spotykam się do tej pory z osobami, którym chcę coś podpowiedzieć, a one mi mówią, że o, ja już chodziłam na masaż, ja już chodziłem na masaż i nic mi nie pomógł. Masaż masażowi nierówny, masażysta masażyście nierówny. Jeśli chodzi i o energię, którą ma, i o dotyk, i o techniki, i o wiedzę.
Bardzo bym tutaj prosiła o włączenie tej niespodzianki i chciałabym po prostu, abyś podziwiała, co przygotowaliśmy dla Ciebie. <laughs>
Jesteś niesamowita.
Dzień dobry, kochani. Witam serdecznie. Jestem niezmiernie zaszczycona, że poznałam Jadzię. Jadzia jest bardzo ciepłą osobą. Kochającą życie, kochającą podróży. Jest bardzo ciepłą, optymistyczną, pełna humoru. Bardzo angażuje się w życie rodzinne. Chętnie pomaga. Osiągnęła bardzo duże sukcesy w multi-level marketingu i nadal wspina się po drabinie ku górze. Bardzo chętnie dzieli się swoimi wiadomościami. Jest tak ciepła, że chętnie przebywa się w jej towarzystwie. Jadziu, pozdrawiam cię serdecznie i ściskam. Do zobaczenia.
Witaj, Jadziu, pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj już z wieczornego, a właściwie nocnego Krakowa. Jesteś wspaniałą, ciepłą, serdeczną osobą. W tobie jest bardzo dużo takiej spokojnej radości, cierpliwości i zawsze dla każdego masz miłe słowo, dobre słowo. Zawsze jesteś uśmiechnięta. Poza tym zawsze chętnie dzielisz się swoją wiedzą i pomagasz nam po prostu wszystkim w ten sposób. I zawsze chętnie Cię słucham na wszystkich live'ach, czy wszystkich webinarach, czy zoomach, które Maryla organizuje, bo Twoja wiedza jest naprawdę ogromnie przydatna nam wszystkim, Twoje doświadczenie, a poza tym przekazujesz ją naprawdę w bardzo fajny, taki bardzo przystępny sposób. I za to też bardzo serdecznie Ci dziękuję. A poza tym bardzo się cieszę, że Cię poznałam. Dzięki właśnie Maryli. Dziękuję Ci bardzo, pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego. Jesteś cudowną osobą.
Jadzia Drogos, niesamowita osoba. Z Jadzią poznałam się osobiście w Krakowie na Grodzkiej. Wcześniej znałyśmy się przez media społecznościowe. To było niesamowite, że mogłyśmy się spotkać właśnie na Grodzkiej w Krakowie. Jadzia z Chicago, ja z Lublina, ale wszystkie drogi prowadzą na Grodzką, jak wiemy. Jadzia jest niesamowitą osobą. Jadzia potrafi dążyć do celu, potrafi osiągać cele, potrafi mieć marzenia. Przy tym jest niezwykle pomocną osobą. Zawsze można na niej polegać, zgłosić się, zadzwonić, zapytać. Nigdy nie zostanie to bez odpowiedzi. Pozdrawiam serdecznie wszystkich znajomych Jadzia, przede wszystkim Jadzie i dziękuję Ci, Jadziu, że stanęłaś na mojej drodze i że razem możemy tworzyć wiele i życzę kolejnych, kolejnych sukcesów. Pozdrawiam serdecznie.
Jadzia Drogoś na co dzień. Bardzo zajęta i pracowita osoba. Zawsze jednak znajdzie czas na to, żeby pomóc, doradzić, czy w wyborze suplementów, czy w wytłumaczeniu, na czym polega biznes Forever. I za to ją kochamy. Kochamy Cię, mamuś.
<laughs> Nie udało nam się więcej, ponieważ, tak jak mówiłam, było to bardzo spontanicznie, dosłownie chwilę przed nagraniem. <laughs> Także tyle udało się zrobić, więcej to było po prostu niemożliwe.
Matko święta. No, a widzisz, a wiesz, co zrobiłaś? O!
<laughs> Ale cieszę się, że niespodzianka jest naprawdę prawdziwą niespodzianką i że jest udana.
Cudnie, Maju.
<laughs>
Przepięknie, strasznie, bardzo dziękuję.
<laughs>
Uff.
Jadziu, jesteś założycielką strony na Facebook Świat bez chorób, Exclusive Healing. Czy nazwa strony odnosi się do głębszej interpretacji, czy do Twojego takiego wyobrażenia i życzenia, aby właśnie tak było?
Okej, nazwa strony.
<laughs>
Nazwa strony, wiesz co, Exclusive Healing wzięło się stąd, że otwierając mój gabinet masażu, po prostu wynajmowałam pokoik w salonie opalania, który się nazywał Exclusive Tan.
Aha. <laughs>
I tak poszło. Niemniej jednak później okazało się, że to wszystko, co ja chcę ludziom dać, to jest ekskluzywne, więc to było tak trafione.
Mhm.
Ten Exclusive Ten też był przepięknym salonem opalania, takim innym, takim nowoczesnym, takim po prostu klient dostawał i szedł się opalać na nowych łóżkach, jak również było piękne oczko wodne wewnątrz, więc wiesz, każdy miał również opcję zrelaksowania się już w samym holu tego salonu opalania.
Mhm.
No więc u mnie był Exclusive Healing Massage.
<laughs>
No a potem został Exclusive Healing.
Mhm.
Ja prowadzę również, jeśli już mogę dodać, prowadzę drugi fanpage, nie tylko mój Exclusive Healing, Świat bez chorób, a drugi fanpage jest Świat bez raka.
Fantastycznie. Mhm. Mhm. Aha.